Słuchajcie, zakładam gumy na wózek. Nie jest to prosta sprawa, ale da się zrobić w warunkach domowych. Nie było łatwo wymyśleć systemu. Znaczy system jest wymyślony, ale jak jest, wiecie, jak macie przyrząd, to jest dużo łatwiej. Ja nie mam przyrządu, więc muszę kombinować. Tutaj mam łączenie yy, gumy. Wiem, jak ma być założona guma, więc będę teraz kręcił. Słuchajcie, śrubę, którą używam, jest od górnego wahacza, od tylnego wózka w sumie. Długa śruba, którą użyłem. Zobaczcie, ona mi się troszeczkę tutaj wygina, ale to nic nie szkodzi. Jest guma nasmarowana i zaraz nam ładnie wejdzie. Mógłbym to robić pneumatem, ale robię to narzędziami ręcznymi. Pneumat później wejdzie do gry, jak już będziemy dociągać do końca. Łożysko, łożysko, śruba, nakrętki, podkładki i kręcę. Oczywiście trochę lubrykantu nikomu nie zaszkodzi, a więc jest to wskazane, żeby był. Niestety to łożysko jest troszeczkę mniejsze niż to. Ale już ładnie nam to zgrubienie minęło tutaj tą tuleję na wózku. Mogę teraz odkręcić. I teraz muszę zrobić przekładkę małą. To zdejmuję. O, i zobaczcie, w środku jest takie, jeszcze takie tulejki tutaj. Teraz wam wytłumaczę, dlaczego są te tulejki. No i teraz dokręcimy do końca. Teraz sobie wezmę starą. Tutaj gumę. Tutaj sobie zakładam to łożysko. Mam blaszkę i mam miejsce teraz, o, żeby założyć nakrętkę z podkładką. No i co? Teraz jest to założone i teraz już mogę użyć pneumata. Oczywiście będę kręcił w, w odpowiednią stronę. Aj. Wychodź. Oczywiście jak macie odpowiedni ściągacz do gum, no to robota bajka. Ale jak nie macie, no to trzeba coś wykombinować. Do końca i wykręcamy. Gumy założone. Wszystkie cztery. One muszą tutaj być w odpowiednim kierunku. Wszystkie cztery. Zobaczcie. Trochę było zabawy, ale dałem radę.